Hejcia, siejcia, kochani, słuchajcie. Postanowiłam wyprowadzić mój głos i swoje naturalne siły strunowe. <laughs> Śpiewać mam coś naprawdę mocnego. Zależy, kto uważa, co jest mocne, nie? Na pewno każdy z was, z maluchów, nawet z dorosłych, zna tą piosenkę. To bardzo popularna piosenka i śpiewa ją Katarzyna Łaska. Pozdrawiam, jakbyś kiedyś oglądała. Uwielbiam twój głos, tak. Od razu mówię, jestem dzisiaj nie śpiewała, tak że mogę troszkę zafałszować, ale staram się nie bardzo fałszować. Ale nie będę was dłużej trzymała w tym napięciu, po prostu mówię. Kraina Lodu. Mam tę moc. <laughs> Także bez zbędnego przedłużania po prostu już zacznijmy. Włączę sobie tutaj podkładzik i zapraszam Państwa. Jak chcecie, możecie ze mną śpiewać. Bardzo byłoby mi miło. W oczach gór biały śnieg nocą śni i nietknięty stopą trwa. Królestwo samotnej duszy, a królową jestem ja. Wstępny wiatr na strunach burzy w sercu gra. Choć upieram się, to się na nic zda. Nie wie nikt, nie zdradzaj nic, żadnych uczuć, od teraz tak masz żyć. Bez słów, bez snów, w nie dać się. Że świat już wie. Mam tę moc, mam tę moc, rozpalę to, co się tli. Mam tę moc, mam tę moc, wyjdę i za ciasne drzwi. Wszystkim wbrew, na ten gest nie stać, co tam burzy gniew. A dla co w objęciach chłodu mnie pcha. Zabrali to, co wielkie, swój ogród traci mig. Dawny strach, co ściskał gardło, na zawsze wreszcie znikł. Zobaczę dziś, czy sił mam dość, by wejść na szczyt, odmienić los i wyjść za krat jak wolny ptak. O tak! Mam tę moc, mam tę moc, moi świat okien na śnie.
Mam tę moc, mam tę moc i zamiast śmierć śmiech. Wreszcie ja zostawię ślad, co na burzy gniew. Moc mojej władzy lody spada dziś na świat, a duszę moją proszy z ku górze niesie wiatr. I myśl powietrze tnie jak kryształowy miecz. Nie zrobię kroku w tył, nie spojrzę nigdy wstecz. Mam tę moc, mam tę moc, z nową zorzą zbudzę się. Mam tę moc, mam tę moc i już nie ma tam mnie. Oto ja stanę w słońcu dnia, co tam burzy gniew. Od lat naszą wieczach polu pcha. I jakoś końcówka mi nie wyszła. <laughs> Nie no, jak to pani Katarzyna zobaczy, to ja się zawstydzę, jak mogłam końcówkę. Nie wiem, jak całościowo mi to wyszło, ale no troszkę chrypki miałam. Nie no, dobra. Liczą się dobre chęci. <laughs> Jestem ciekawa, ilu... Wybaczcie, musiałam odebrać telefon, <laughs> jeśli ktoś słyszał. Jestem ciekawa, ile osób ze mną śpiewało. Także napiszcie po prostu w komentarzu, ilu was było, ile was śpiewało, bo wiem, że ta piosenka jest popularna, wiem, że wszyscy ją kochają. W ogóle. <laughs> Ale serio, jestem ciekawa, kto ze mną śpiewał. I w ogóle. Dobra, nie zatrzymuję was dłużej. Życzę wszystkim miłego weekendu i do usłyszenia w następnym filmiku. Trzymajcie się! Nie zapomnijcie o subskrypcji, łapki w górę. Kocham.